Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Martini, kanał Galaxy. Ze mną Bartek.
Siema.
Cześć. Ostatnio robiliśmy przygotowanie eskorty agenta ULP, czy tam eskorta ULP. Tym razem kolejna misja 25. Robimy barrage, czyli będziemy przechwytywać konwój i bez zbędnego przedłużania zaczynamy tą akcję. Akcja, która wymaga trochę jeżdżenia i strzelania, także uważajcie, żebyście nie zginęli. A my bierzemy sobie jugulara. Za chwilę pominiemy podróż, żeby nie tracić czasu na jechanie 10 km.
Go to the observatory. That briefcase you collected contains details of an arms shipment.
A jesteśmy już pod obserwatorium. Tutaj zaraz się helki pojawią. Musimy zniszczyć wszystko, co lata.
Right, you're there. Keep your eyes on the horizon. The convoy's on its way. The more you damage that heavy lift chopper, the harder it'll be for it to maintain altitude. So shoot it enough and our ATV will ease down to the ground with minimal damage. That's the plan, at least. The arms dealers are on the way to Avon. We can't let them make that delivery. Hey, eyes up. Should be passing overhead.
Dobra, coś jest.
Remember you have those explosive sniper rounds. Okay. You've got a fight on your hands with some angry weapons manufacturers. Bring down the convoy. Those arms dealers won't give up easy. Take those arms dealers out. Oh, God, I hate people in sales. Almost there. Concentrate fire on the twin rotor. It's losing altitude. Boom! Chopper down.
O kurde.
Now grab that vehicle and go towards Sandy Shores.
Trzeba wsiadać? O kurde.
No tak będzie najlepiej chyba.
We used to crush the Avon army, save world from You have two mounted guns on the barrage.
Jedziesz. A tu jest jakiś samochodzik.
Avon what he's missing, huh?
Okej. No jedź w lewo, gdzie ty jedziesz?
Tylko ty strzelaj do nich.
Ciekawe czym.
Okay. You've taken out the arms dealers, you've got the ATV. Word has got to Avon.
Poczekaj chwilę. A, nie mam kamizelek, zajebiście, dobra. Pamiętaj, ja stoję z przodu.
And anything that doesn't. Anything Avon can use against us.
Co ty robisz? Gdzie ty jedziesz? Nie jedź do tyłu.
Jak będziesz miał mało HP, to mów.
Stój.
We need to wipe him out.
Ale to wszystko strzela, skacze obraz jak głupi.
Keep it up. Don't leave him with anything.
Bartek, z lewej coś we mnie strzela. Co to się dzieje? Nie podjeżdżaj. Nie jedź, stój w miejscu. Bartek, stój. Dobra, możesz jechać. Nie jedź do nich, nie jedź do nich. Wyjedź stąd, wyjedź, wyjedź stąd. Ma mało HP. Poczekaj chwilę. Dobra. Decyduj się, jedziesz przodem albo tyłem.
Tyłem.
No to jedź. Stój. Dobra. Jedziesz. Za autobusem stój. Kurde, szybciej bym to minigunem wyskoczył i ich zabił.
Bartek, weź ty kurwa wysiądź i ich minigunem rozdupcz.
The runway's clear. It's all gotta go! Okay, we have the airfield. Oh, the IAA better pay us for this.
Widzicie widzowie, lepiej jest to na piechotę zrobić.
Safe house and don't let them slow you down. Move and shoot. Get out of there. Move, move!
Wsiadaj, wsiadaj, wsiadaj. Tylko na to działko.
Dobra, chuj tam w dupie. Ja z tyłu strzelam jak coś.
You're almost home. Just get past those guys and you're there. Blow 'em up or blow on by. Come on!
O, najwyżej będziecie widzowie widzieć perspektywę Bartka.
That ATV and he wanted that airfield. This is a big win for us.
No i dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnej misji 26. Dzięki Bartek za grę. Do zobaczenia.
Dzięki, siema.
Cześć.